Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś opowiem trochę o schematach. Myślę, że warto posłuchać. Ale zanim o schematach, to jeszcze taka jedna mała informacja. Kupiłem akcję spółki gamingowej Sonka. Ci, co śledzą mnie na Facebooku czy Twitterze, no to o tym wiedzą, bo to też ta informacja już była wcześniej. Jak ktoś śledzi dziennik prezesa na mojej stronie blog prezesa.pl też już o tym wie. Mała spółka weszła na New Connect w październiku. Kupiłem średnio po 5,85. Próbnie, żeby zbadać rynek, jak się rozwija rynek. No rynek gamingowy się rozwija bardzo dynamicznie i jest dość sporym rynkiem i no perspektywy są naprawdę duże, ale patrząc na przykład jak wygląda CD Projekt, no to w ogóle jakby nie była ziemia, to Sonka, a CD Projekt to przeskok 100 lat świetlnych. Ale kiedyś CD Projekt też zaczynał od jakiejś małej, małej firmy. Ale jeżeli chodzi o CD Projekt i napompowanie akcji, no to raczej bym się spodziewał spadków niż kolejnych wzrostów. No, im dłużej trwa ta hossa, tym bliżej jesteśmy gdzieś jakiejś większej korekty. Zobaczymy, jak się będzie sytuacja rozwijała. Na razie nie nastawiam się na kupowanie większej ilości akcji, bo to nie ten okres. Na razie jeszcze nie mieliśmy większych spadków. Dopiero jak na CD Projekt będziemy mieli taką konkretną korektę i pociągnie to za sobą cały rynek gamingowy, wtedy będzie można poszukać naprawdę dobrych okazji. Jeżeli spółki gamingowe przetrwają, te, które przetrwają i będą perspektywiczne, to będzie można według mnie kupić po dobrych cenach. Zobaczymy, ale to jeszcze trochę czasu. <clears throat> Dobra, zaczynamy przegląd. Zaczynamy standardowo z platformy TradingView. Linki do wszelkich platform, z których korzystam, znajdziecie jak zwykle w opisie filmu. Mówiłem na początku, że trochę powiem o schematach, bo wydaje mi się, że temat warto wałkować i w kółko o nim mówić, no bo no niestety nie jest taki prosty, jakby się mogło wydawać i można wyciągać złe wnioski. Dlatego wydaje mi się, że warto coś tutaj wspomnieć jeszcze. Kiedyś nagrałem taki film o baranach biegających. Warto do niego wrócić. Wydaje mi się, że warto sobie przypomnieć, co tam mówiłem. Przy okazji ostatnio po wynikach ankiety, że jest pesymizm na rynku i 60% uważa, że będą dalsze spadki.
Co prawda w kontrze też 60% uważa, że jednak Bitcoin osiągnie nowe ATH, to część tam komentarzy było takich, że o, jak większość uważa, że będzie spadać, to trzeba kupować. Nie będę wskazywał palcami, ale Adi i Mister Radny wiecie, o kogo chodzi. No nie działa to tak. Wróćcie sobie do tego filmu o tych baranach, jak one biegają, jak właśnie wyglądają schematy. Zasadniczo, tylko wspomnę i przypomnę, co tam mówiłem, że ze stadem warto biec, jeżeli jesteśmy w jakimś trendzie, bo większość czasu, przynajmniej na akcjach, są jakieś trendy. Nie mówię tu o parach walutowych, bo to może być trochę gorzej, ale na akcjach, a na Bitcoinie czy na kryptowalutach to już w ogóle mamy na Bitcoinie jedną wielką hossę od samego początku. Jest jakiś jeden trend. Więc biegnięcie w przeciwnym kierunku, jak wszyscy biegną w to, może nie być dobrym pomysłem. No i znowu też można wyciągnąć teraz od razu, to jednak trzeba kupować Bitcoina, bo mamy trend. No nie, znowu tu nie róbmy jakiegoś takiego uproszczenia. Przelećmy sobie to, co było wcześniej o tych schematach. Jak należy postępować? Należy być tym baranem i biec z innymi, kiedy faktycznie ten kierunek jest utrzymywany. Jesteśmy w lokalnym trendzie spadkowym od czerwca i zależy, na jakim interwale czasowym też gramy. Tak jak powiedziałem wcześniej, od początku istnienia, no to jesteśmy w wielkiej hossie, ale to mamy takie interwały czasowe, że taki duży trójkąt, gdzie on się zamyka dopiero za rok albo za 2 lata. Więc kwestia, kto jakie ma perspektywy czasowe. I to jest też ważna uwaga do tych, którzy chcą zarobić, nie wiem, setki procent czy tysiące procent w bardzo krótkiej perspektywie czasowej, a patrzą na wykres tygodniowy czy miesięczny. No, to jest niestety brak zrozumienia tematu i niewiedza, no, która potem kosztuje. Ale mówiłem o schematach. Już we wcześniejszych filmikach mówiłem, że taki to jest schemat, zauważyłem. Taki trójkąt zniżkujący. Trójkąt zniżkujący i no, że spodziewam się takich trójkątów zniżkujących, no taka moda się zrobiła na Bitcoina, trójkąty zniżkujące. Akurat w trendzie spadkowym, no trójkąty zniżkujące pojawiają się dość często, dlatego że jest jakieś wsparcie, które nie wytrzymuje, jest przebijane. No i tak się stało tutaj. Wyszliśmy górą i tu też mieliśmy trójkąt zniżkujący. Mówiłem, też wyszliśmy z niego dołem, podobnie jak z tego trójkąta. Jeszcze taka dygresja w dygresji odnośnie schematów.
Ktoś zauważył, że jest bańka na Bitcoinie w 2011 roku. Potem w 2013 ktoś zauważył, aha, bańka była druga, to może będzie następna. Jak ja mówiłem w 2011 roku o Bitcoinie, tak patrzyli na mnie krzywo, w 2013 też, w 2017 no już trochę mniej. Chodzi o to, że już większość zauważyła bańki na Bitcoinie, że są cykliczne, że każda następna jest wyższa od tej poprzedniej. No i to większość zauważyła, że tak jest. To nagle sobie wymyślili, że no to będzie kolejna bańka, skoro już były te wcześniejsze bańki, no to siłą rzeczy musi być kolejna, bo przecież tak to wygląda sensownie. A jak mówiłem ileś tam lat temu o bańkach na Bitcoinie, to mówili, że to jest bez sensu, że jakie bańki na Bitcoinie i o co chodzi. No i teraz do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jak już większość ludzi zauważy dany schemat, no to ten schemat może się już przestać sprawdzać. I to jest też taka uwaga, bo są też jacyś szkoleniowcy, którzy zarabiają na rynku. Pewno są tacy, no ja osobiście nie znam, ale pewno są tacy i gdzieś zarabiają i u schyłku tego swojego zarabiania zaczynają sprzedawać swój schemat zarabiania. Że ten sprawdza, zarabiał nad nim przez 5 lat. No i to jest genialny pomysł dla nich, bo powiedzmy coś się sprawdzało przez ileś lat, już się przestaje sprawdzać, bo ten schemat się wyczerpał, ale jakby fama o tym i jakby historia i siła tego no, jest taka duża, że dzięki temu można to sprzedać ludziom. Pokazać, popatrz, ja zarabiałem w tym schemacie, nie wiem, od 5 lat. No bo grałem tutaj na bańkach na Bitcoinie, powiem ci jak grać, zapłać mi stówę, czy tam 1000, czy 2, czy ileś. Ja ci powiem jak to robić. No i ty będziesz też tak samo zarabiał jak ja. No i on już nie zarabia na tym, bo powiedzmy ten schemat się skończył i sprzedaje ludziom ten schemat dzięki temu, że właśnie tak to było w przeszłości. Ale ten schemat się już nie powtarza i może się zdarzyć, że już nie będzie się powtarzał, więc jak już większość zauważy dany schemat, no to może już być trochę za późno. Ale jednak warto patrzeć na schematy, tylko nie takie już, które wszyscy widzą, bo jak już wszyscy widzą, to już coraz trudniej na tym zarobić. Jak już większość zauważyła kryptowaluty, bitcoina, no to już coraz trudniej na tym zarobić. Na początku, jak mało kto widział, było według mnie łatwiej, można było kupić i trzymać i sprzedać, jak cena urośnie. No teraz tą metodą, którą różnej maści naciągacze, szkoleniowcy i naganiacze wam tutaj oferują, kupić i trzymać, czyli hodlowanie do końca świata jeszcze dłużej, może nie być dobrym pomysłem, bo może globalny trend się odwrócił. Nie wiem, zobaczymy. To pieśń przyszłości. Zanim się skończy ten trójkąt, tak jak mówiłem, tutaj mamy 2021 marzec, a tu jeszcze nie ma końca, więc Może to jeszcze długo, długo, długo potrwać. Niektórzy może nie mają tyle cierpliwości. Dobra, wracając z tej dygresji. Trójkąt zniżkujący, wyszliśmy dołem. Mówiłem już o tym schemacie, o tym, po co tu grałem. Grałem to pod szybkie odbicie i sprzedaż. Nie nastąpiło szybkie odbicie, <laughs> więc nie sprzedawałem od razu to, co kupowałem, tylko sprzedałem dopiero jak już nastąpiło pęknięcie tej bańki. Teraz mieliśmy znowu trójkąt zniżkujący. Zobaczcie, co się tutaj stało. Tu się stał ten schemat, pod który grałem wtedy. Tutaj już nie grałem na to wyjście dołem i szybkie odbicie, a tutaj właśnie mieliśmy dokładnie to, pod co akurat zagrałem tam. Szybkie odbicie i szybki powrót, nawet przybicie tego oporu, który był wsparciem na 9000 i szybkie przejście. Trójkąty zniżkujące, może tu jeszcze będziemy mieli jeden trójkąt zniżkujący. Na razie to jeszcze, zanim się utworzy, to minie pewno trochę czasu. No ale zobaczcie, ten taki duży, ten już mniejszy, to jakiś może być jeszcze mniejszy. Na pewno tutaj by się nawet dało wrysować jakiś trójkąt zniżkujący. Ale tutaj ten dołek jest niżej, więc tak na wyrost ten trójkąt zniżkujący. Czyli reasumując o schematy. No warto patrzeć, co się działo w przeszłości i szukać tych schematów, które działają na danym rynku. Ale warto mieć też z tyłu głowy, że te schematy działają do pewnego momentu i potem się coś kończy, zaczyna się coś nowego, zaczyna się jakiś nowy trend i warto reagować na to, co się dzieje w danym momencie. Czyli z tymi baranami biegamy, ale w momentach zwrotnych stajemy sobie z boku i obserwujemy, które barany spadły, które nie spadły, gdzie poleciały, w którą stronę i możemy się znowu zabrać w którymś kierunku. Tak jak ja z tymi baranami tu wsiadłem do tego pociągu i pojechałem w górę. Niestety mój scenariusz się nie zrealizował, nie było szybkiego pumpu, więc spokojnie z tymi baranami biegłem. Ale tutaj, jak już się wyrysował niższy szczyt, to już stanąłem sobie z boku i patrzyłem, co się z tymi baranami dzieje. No i już barany nie chciały biec dalej w górę, więc wyszedłem sobie z tego i dalej sobie teraz obserwuję i czekam na jakieś zakupy. Analizuję w większości Bitcoina, dlatego, bo ma bardzo duży wpływ na cały rynek, ale powtarzam też to co jakiś odcinek, że nie kupuję Bitcoina, no i uważam, że nie będzie już nowego ATH na Bitcoinie. Rynek pokaże, czas pokaże, jak będzie wyglądała sytuacja w przyszłości. Może się mylę, może nie. Nawet jakbym się pomylił, to powiem szczerze, że obstawiam, że na tym bym dobrze zarobił, bo w przeszłości, kiedy Bitcoin szedł na nowe ATH, to altcoiny dały więcej zarobić niż Bitcoin, więc Nawet gdy się pomylę w moich przewidywaniach, a kupuję altcoiny, to powinienem zarobić więcej niż trzymając bitcoina. Jeżeli się nie pomylę i faktycznie nie będzie już nowego ATH na bitcoinie, no to będzie gorzej, bo altcoiny będą miały o wiele gorzej zrobić nowe ATH, ale jak pokazała nam historia, BNB zrobił nowe ATH, pomimo tego, że Bitcoin nie zrobił nowego ATH. I to jest moja strategia inwestycyjna długoterminowa, o której też mówię co jakiś czas, że spokojnie, spokojnie skupować sobie alty, które mają szansę rozwinąć się w przyszłości, ale to jest inwestycja na lata i niestety trzeba zadbać o to bezpieczeństwo, żeby nie trzymać na giełdach, żeby trzymać w portfelach, lepiej sprzętowych. Choć też się słyszy, że te sprzętowe też nie takie pewne, że też można zhakować. Nic nie ma w życiu pewnego. Za niedługo może śmierć będzie nie taka pewna, jakby się nam wydawało, jak naukowcy rozwiną się jeszcze bardziej, więc z podatkami też nie jest tak pewnie, jak niektórzy mówią, takie przysłowie, że śmierdzi podatki, ale nie we wszystkich krajach też są podatki, więc pewnego nic nie ma. I tego najlepiej się trzymać, żeby nie być pewnym czegoś, bo można się za mocno przejechać. Dobra, wracając od schematów i przechodząc stricte do Bitcoina, no to nic się to wielkiego nie dzieje, idziemy w bok i bardziej tendencja spadkowa niż wzrostowa jest. Taki kanał zniżkujący albo klin zniżkujący, w którym posuwamy się przy dolnej bandzie, no może trochę w środek, dolna banda, no zbliżamy się do wsparcia jakiś na tej linii tego trójkąta, 6800, może ostatni dołek 6,5, no ale najważniejsze 5,5 tysiąca ten dołek i 9000 ten szczyt tutaj. No ten szczyt się pokrywa akurat z tą górną bandą. Jakby tu kurs nagle wystrzelił, to ten rejon 9000 jest sufitem. Nagrałem film o suficie 9000. Też warto, wydaje mi się, sobie przypomnieć. Reszta krypto, to co powiedziałem wcześniej, podąża raczej za Bitcoinem. Są niemrawe tutaj jakieś niektórych krypto, które próbują odbijać. Zcash próbuje coś tutaj odbijać, no ale Zcash zrobił nowy dołek niedawno. Więc jakby są też podstawy do odbijania, bo all time low, nie ATH, tylko ATL. No, co jeszcze?
Enjin. Enjin mieliśmy pump and dump. Może nie taki klasyczny, może tylko to jest na newsa wzrost. Spora korekta. Niektórzy lubują się w różnych Fibonacci, więc rozciągnijmy, żeby mogli sobie popatrzeć. Ile ta korekta była? Ponad 61%. Większość została zniesiona. Zasadniczo nie wróży niczego dobrego, ale jeżeli faktycznie to chyba chodzi o współpracę z Microsoftem, ale Enjin to już z Samsungiem, Microsoftem. Pytanie, czy to jest typowy marketing, czy coś faktycznie z tego będzie. <clears throat> Enjin jako token gamingowy, warto na niego zwracać uwagę. To, co z gamingiem przez cały czas ma przyszłość i ta branża jest mega gigantycznym rozwoju. No ale spokojnie, jeżeli będziemy mieli większe spadki, no to raczej Enjin nie wystrzeli nam w kosmos. Tezos też ostatnio coś się obudził. Akurat Tezos jako jeden nieliczny u mnie na plusie, czyli też wygląda całkiem dobrze, ale Tezos jest w porównaniu z innymi kryptowalutami, no jak widać, bardziej w trendzie wzrostowym niż spadkowym, albo w bocznym powiedzmy. Żeby tutaj ktoś nie mówił, że tutaj był taki dołek. Dobra, jeszcze jedną rzecz. <clears throat> Pokażę Wam, też w komentarzach było: prezes, powiedz coś o Matic. No to powiem coś o Matic. I tu przypomnienie kolejnej rzeczy. Dla tych, którzy grają w parach do Bitcoina. Grają w parach do Bitcoina. Przypominałem o tym, ale przypomnę jeszcze raz. Jak gracie w parze do Bitcoina i zarabiacie te Bitcoiny, przy spadającym Bitcoinie może się okazać, że macie coraz mniej pieniędzy, pomimo tego, że wydaje wam się, że zarabiacie, że tych Bitcoinów macie więcej, ale on jest tańszy, więc jakby macie ich mniej. Mówiłem o tym nieraz, ale przez cały czas przypominam ci, którzy grają w parze do Bitcoina i zarabiają w Bitcoinie. Jeżeli się okaże, że Bitcoin nie będzie miał nowego ATH, a ta bessa i trend spadkowy będzie się rozwijał, to granie wasze jest bez sensu i granie warta świeczki, bo za kilka lat może się okazać, że to, co żeście zarobili na wzrostach, to nagle zżarł wam po prostu różnica kursowa na Bitcoina do dolara. To takie przypomnienie, ale też wydaje mi się, że warto to przypominać. Matic, szybki pump i dużo też osób gra na właśnie takich altcoinach z niższej półki pod różne wybicia. No i że tutaj idziemy na nowe ATH i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, na mało płynnym rynku, a poniżej pierwszej dziesiątki, dwudziestki, to ten rynek naprawdę jest mało płynny, nie trzeba dużego kapitału, żeby nim ruszyć. Dwie świeczki zniosły wzrosty.
Wzrosty rzędu 250% zostały zniesione przez dwie świeczki, a ten spadek w ciągu 2 dni 73%. No Bitcoin to tyle to zrobił przez rok czasu, a to można w dwóch świeczkach. Więc też taka uwaga, inwestycje w mało płynne aktywa, tokeny mało znane. I tutaj też taka nawiązanie do tego, co kupiłem, Sonkę, te akcje Sonki. Rynek bardzo mało płynny, jak chcecie coś kupować na New Connectie, to za bardzo małe pieniądze, bo jak kupicie za duże, to potem może się okazać, że nie ma komu sprzedać. No i tutaj też sytuacja z tokenami mało płynnymi. I też trzeba się liczyć, inwestując na New Connectie, że możecie stracić 90% kapitału, czy nawet więcej, bardzo w szybkim czasie, bo może być, że cena jest w danym miejscu, ale nie ma komu sprzedać, bo nie ma żadnych ofert kupna. Szybki pump, szybki dump. Może to otrzeźwi niektóre osoby, które są chętne na szybki zarobek. Ok, czyli tak wygląda sytuacja na krypto. Lecimy powoli w dół, ale zbliżamy się do wsparcia. Więc może odbicia pójdą jakieś większe. <clears throat> Co się dzieje na innych rynkach? Euro USD. Euro USD przetestował kolejny raz tą linię trendu spadkowego. No widać, że chciałby mocno iść w górę, czyli osłabienie dolara, ale nie ma na razie siły. Nie gram pod to praktycznie środek. Może wpadliśmy w jakiś trend boczny. Tutaj mamy 1,11 u góry, 1,09, w sumie 1,117, 1,098. Nie widzę tutaj za bardzo jakiegoś takiego na day trading coś, żeby pod to zagrać. Funt. Funt powoli w górę, ale mamy korektę. A może na funcie jednak zejdziemy do 1,30. Zobaczymy, może zejdziemy i coś z tego będzie. Euro PLN, tu mamy lekkie odbicia. USD PLN, frank. No na franku idziemy w górę. Przynajmniej tak to na razie wygląda. Ale oddalamy się od 3,86 i funt do złotówki. O, testujemy 5,07. Po wyjściu górą, powrót może? Zobaczymy. Akcje. A zanim akcje, to może zacznijmy od transportu. Bo transport wrócił do tego trójkąta, bo ten drugi został już poprzebijany i ta linia już nie ma większego znaczenia, bo bardziej jesteśmy w trendzie wzrostowym niż w trójkącie. Wróciliśmy górą, co prawda i wróciliśmy, ale widać, że ta hossa, która jest w Stanach, no nie ma za bardzo poparcia w tym, co się dzieje na rynkach. Tylko teraz też i w gospodarce, tylko teraz też Jakby pozmieniało się trochę. Internet dużo namieszał. Kiedyś głównie motorem gospodarki był przemysł, budownictwo, transport. Pokazywał, co się będzie działo w przyszłości, no bo trzeba te towary przewozić. Teraz się trochę pozmieniało i usługi jakby zaczynają dominować i kraje im bardziej uprzemysłowione, nowe, bogate poszły w usługi, a te im biedniejsze, tym produkują coś po taniości dla tych bogatych. Dlatego trochę się nam te wskaźniki namieszały i już nie jest to takie wprost jak kiedyś, dlatego też gospodarka może zipieć, a nagle akcje idą w górę, bo też możemy sobie drukować pieniądze, co kiedyś nikt tego nie robił tak na masową skalę, albo może nie tak bez konsekwencji, jak to ostatnio wygląda. Czyli tak, po tym wykresie transportu wygląda na to, że ta hossa to jest taka trochę patykiem na wodzie pisana, no ale z jednej strony przy drukowaniu fiatów, no może można sobie pisać patykiem na wodzie i to się jednak długo utrzymuje, ale nowy, niższy szczyt. Pytanie, czy faktycznie to jest nowy, niższy szczyt i taka głowa z ramionami. Niższy szczyt, wyższy szczyt, niższy szczyt, czyli na razie nie ma sił kontynuować wzrostów. Pytanie, czy tak będzie, czy tu nagle nowe ATH idziemy dalej w górę. Zobaczymy, ale na razie jest jakaś niepewność. Tutaj mieliśmy szybką korektę na DAX-ie i prawie odreagowanie i dump. Taki nowy, lokalny dołek, więc jakby DAX już nie ma siły ciągnąć za Stanami, a WIG to przetestował ostatni lokalny dołek i zbliżamy się do 2000 dolarów, no ale przy takim dumpie jak był, to też jest szansa na jakąś korektę tych dużych spadków i pewno część będzie tutaj próbowała łapać spadające noże, zagrać na odbicie, ale też na razie nie widzę ku temu podstaw, szczególnie że rynek w Stanach niepewny, w Niemczech lekko załamanie, a Chiny, co prawda tutaj mamy akurat lekkie odbicie, ale to jest trend boczny, od większego czasu nic się nie dzieje, a Japonia przy szczycie trend boczny. Jeszcze złoto i srebro. Clean albo kanał zniżkujący, spadkowy. Próba odbicia. Tutaj akurat jesteśmy bliżej tej górnej bandy, ale spójrzmy na srebro, bo tutaj nowy lokalny dołek i blisko dolnej bandy. Srebro wygląda bardzo nieciekawie. Wrysujmy sobie jeszcze jedną linię. Tą tutaj.
Tutaj linia spadkowa przebita. Kolejna. O, rysujemy sobie tą linię, tylko na niebiesko. <clears throat> Czyli mamy tak, no taki trochę trójkąt zniżkujący, no nie, no przebicie 16 dolarów to byłby bardzo słaby sygnał dla kruszców, więc ten rejon, jak nie zostanie wybroniony, no to możemy tutaj wpaść znowu w ten kanał, który był 13-16 i trochę pomielić. Jeżeli zostanie obroniony, to może to być katalizator do dużych wzrostów i możemy sobie zobaczyć fajny, szybki pump z powrotem do 19 dolarów. Jeżeli zostanie ten rejon przebity, no to w okolice 15 dolarów jest możliwy spadek. Tak to wygląda na dziś. I na dziś to już koniec tego przeglądu. Dzięki wszystkim za uwagę. Czekam na komentarze, co by można było coś komentować. I do usłyszenia do następnego razu.